Nie, ale to dopowiedz, jak to było?
No. Jak to było?
No, ten pierwszy
To był marzec
nasz wspólny widok.
2005 rok? Święta Wielkanocne, nie?
To jeszcze święto wielkanocne.
I tańczyłam na podejście.
Widziałem, jak tańczyłaś.
Tak, i się uśmiechnąłeś do mnie. I zauroczyłeś mnie uśmiechem. Dlatego do ciebie podeszłam.
Tomek, powiesz Lidia do niego, w tej przysiędze o wierności aż do śmierci. Trafił mi się wyjątkowy facet, najprzystojniejszy, jaki chodzi po tej ziemi. I przy nikim tak wiem, że nie będę się czuć, jak przy tobie. Ale jak po 20 latach się okaże, że nie idzie z tobą wytrzymać, że uważasz się za pępek świata i bez kija nie podchodź, to wiedz, że jestem w stanie umrzeć dla ciebie, nawet dlatego, że to mnie doprowadza do śmierci.
No i tak przez 14 lat jesteśmy szczęśliwą parą. A już teraz coś więcej, coś więcej.
<laughs> Małżeństwem. No.